Cześć wszystkim, dzisiaj druga część haulu allegrowego. Tak jak Wam mówiłam e, poprzednio, e, tak jak poprzednio zamówiłam produkty jednej marki, tym razem też i o tym już pisałam e, Asi, czyli użytkowniczce o niku Asiek, e, która robiła haul na temat kosmetyków firmy Vipera. W moim przypadku też była to Vipera, ale nie umawiałyśmy się, żebyście sobie nie pomyśleli. Po prostu obie wpadłyśmy na ten sam pomysł w tym samym czasie. Z tym, że ja nie zamawiałam e, tych kosmetyków bezpośrednio z jej strony, ale przez Allegro. I w zasadzie chyba wychodzi na to samo, szczerze mówiąc. E, a dodatkowo też dzisiaj odwiedziłam ich stoisko u nas e, w, w mieście i trafiła mi się e, promocja, ale to nie mogę Wam zdradzić szczegółów tej promocji, bo przy okazji tej promocji po prostu kupiłam kilka e, rzeczy do e, konkursu i nie chciałabym zdradzać na razie jeszcze, co to jest, bo jeszcze nie skompletowałam wszystkich nagród. A więc zacznę od tych rzeczy allegrowych. Po pierwsze zamówiłam sobie kolejną szminkę. Szczerze mówiąc, spodziewałam się dużo jaśniejszego odcienia. Jest to szminka z serii Just Lips. Tutaj jest Vipera napisane. Może przestawię to. O, tak będzie łatwiej. I moja to jest numerek piętnaście, czego oczywiście pewnie nie zobaczycie. Może tak z daleka będzie lepiej. E, fa- bardzo fajne jest to opakowanie, bo jest takie klasyczne i tutaj opakowania, których szminek mi przypomina, tylko teraz sobie nie mogę przypomnieć, u których szminek tak prześwituje tutaj na dole kolor. No ale nieistotne, pokażę wam, jak ona wygląda. No myślałam, że będzie dużo, dużo jaśniejsza, ale jest ciemna. Jest prawie... Yy, w opakowaniu wygląda podobnie jak do szminki z Maybelline, co was zaraz zademonstruję. Macie obie szminki razem i wyglądają bardzo, bardzo podobnie, ale na ręce, teraz wam pokażę, jaka jest różnica. Ta szminka z Vipery jest dużo bardziej e, intensywna. E, tu u góry mam szminkę e, swatch szminki z Vipery, a tu na dole jest ta, e, ta z Maybelline. Dla porównania może jeszcze pokażę wam, jak przy tym wygląda mm, ta z Miss Sporty. Ta z Miss Sporty jest tutaj po środku. Więc ona jest całkowicie jaśniutka.
No więc na początku myślałam, że o matku, zamówiłam sobie dwa takie same odcienie, ale jednak nie. Ta z Vipery jest bardziej intensywna i będzie się nadawała idealnie do takiego wieczornego makijażu, co w moim przypadku może nie będzie zdarzało się często, ale jednak się przyda. Kolejną rzeczą z Vipery jest mój pierwszy w życiu, <laughs> ale to brzmi osobny róż. Wygląda on w ten sposób. Jest to róż z, z serii Trendy, numerek trzysta dwa. Oni go dawali z takim pędzelkiem, no ale ja oczywiście tego pędzelka nie będę używać. Um, róż ma taki brzoskwiniowo-brązowy kolor i jest z drobinkami. Tych serii było kilka. Właśnie ta seria Trendy jest z drobinkami, ale były też matowe i jeszcze to jakieś takie kolaże z tego co pamiętam. Ten spodobał mi się najbardziej i naprawdę bardzo fajnie, naturalnie wygląda na, na tutaj na policzkach. Numerek trzysta dwa. Okej. Okay. I teraz tak. Jak wiecie, jak już Wam wspomniałam w tutorialu na brązowy makijaż, e, zepsułam swój linerowy, znaczy pisakowy <laughs> eyeliner z, z Ingrid. Przestał z niego lecieć jakikolwiek kolor i uparłam się na to, że chcę mieć taki eyeliner, pomimo że z mojego Miss Sport jestem bardzo zadowolona, bardzo fajnie rysuje się nim tą kreskę i w ogóle, ale jednak się uparłam. No i zamówiłam go z Vipery. Końcówkę ma dużo dłuższą niż tamten. No i na razie malowałam się nim raz. Jeszcze działa. Nie wiem, jak pomaluję się z nim jeszcze dwa razy, czy dalej będzie działał. Ale to, co wiem na pewno, na pewno ma e, bardziej intensywny kolor od tego z Ingrid, który zamówiłam poprzednim razem, ale mimo wszystko jest dużo jaśniejszy od tego z Miss Sporty. Ta czerń nie jest zbyt głęboka. Um, no i jednak chyba Miss Sporty wygrywa, ale od czasu do czasu się ten przyda. A, no i dodatkowo tym nie jestem w stanie sobie narysować kreski, jeżeli nie naciągnę sobie powieki, czego, jak wiecie, nie lubię robić. E, więc on będzie na specjalne okazje, albo może jeżeli całkiem stwierdzę, że go nie używam, to będzie na, na jakieś oddanie. Może kiedyś i ja będę robiła jakiś giveaway z rzeczy, których nie używam, na wymianę. Zobaczymy. No i ostatnia rzecz z Vipery, którą zamówiłam z Allegro, to jest błyszczyk z serii e, Magic Holography i mój to jest numerek czterdzieści dwa i to jest taki beżowo-różowy z drobinkami. O, na dłoni wygląda on w ten sposób. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie, mam nadzieję, że tak. E, generalnie powiem wam tak, jeśli chodzi o te błyszczyki, to one nie pachną zbyt ciekawie. W zasadzie tak No tak, <laughs> mnie to jakoś strasznie nie razi, ale jak wiecie, ja lubię zapachy jakieś takie na przykład słodkie albo po prostu przyjemne, a on jest taki wiadomo jaki nawet. Ale za to fajnie, te usta nie są takie bardzo nabłyszczone, że aż widać, że ten błyszczyk jakby prawie ściekał, ale wyglądają tak naturalnie. Jest taki błysk, ale nie przesadzony, więc to mi się w nim bardzo podoba i nawet pod to za bardzo nie potrzeba yy, dawać szminki, bo ten pigment jest taki intensywny, więc jeżeli mielibyście okazję kupić błyszczyki z tej serii Magic Holography, to polecam. No i jeśli jeszcze chodzi o Viperę, tak jak mówiłam, dzisiaj odwiedziłam e, ich stoisko i kupiłam sobie e, jeden z zestawów cieni e, Tritone. To są potrójne cienie. Mam nadzieję, że uda mi się je zaraz wyciągnąć z opakowania, to Wam je pokażę. Mój kolorek to jest sto trzydzieści trzy i to są takie generalnie żółcie i zielenie, ale bardzo fajnie migoczące. Znaczy się tak, ten, te dwa są z drobinkami, te mniejsze, natomiast ten większy jest taki perłowy. Nie chciałabym jednak na razie robić swatchy, bo niby kupiłam je dla siebie, ale szczerze mówiąc nie wiem jeszcze, co z nimi będzie, więc zobaczymy. <laughs> Okej, jeśli chodzi o Viperę, to jest całkowicie już wszystko.